Siemaneczko, jestem Duffy, dzisiaj jestem sobie w Present Packing Simulator i dzisiaj w tym odcinku pokażę wam, jak zostać pro i ogólnie jak dobrze grać w Present Packing Simulator, bo dużo osób mnie o to prosiło, więc wam wytłumaczę. Na starcie, jak wchodzicie do gry, to, ma- to bierzecie sobie, po- moim zdaniem najlepsze to jest to, ponieważ macie tutaj sell i tutaj macie shop. Ja takie mam, więc możecie też sobie takie wziąć. Kolejną rzeczą, jak już zaczynacie, to jest edit. Wchodzicie sobie i macie taki piecyk, stawiacie. I więc tak, macie tutaj takie zabawki sobie. Normalne, diamentowe, emeraldowe i galaksy są. To są normalne. Jak y, czasem widzicie, takie są niebieskie, świecące. Za chwilę wam to zaprezentuję. Jak widzicie, trochę sobie tego porozpiłem. Nie trafiłem galaksy, ale zaprezentuję wam diamentowe i emeraldowe. Jak widzicie, takie świecące, takie niebieskie. To zbierajcie, bo to ma, z tego co słyszałem, iks dwa mnożnik, a Emerald ma iks pięć mnożnik. I na to jest chyba dziesięć procent szans, a na emeraldowe jest jeden procent szans, a na Galaxy zero przecinek jeden. A i Galaxy ma dziesięć mnożnik. Kolejną rzeczą to jest shop. Widzicie, tutaj są różne rzeczy, multiplayer. Ja miałem taką taktykę na początku, że brałem po jednym piecyku, zbierałem sobie e, trochę coinów i zbierałem na najlepszy piecyk. Po prostu jak miałem już ten najlepszy piecyk, to dawałem te wszystkie właśnie diamentowe i emeraldowe do tego i bardzo duży, bardzo dużo wtedy pieniędzy. Kolejną rzeczą to koszyki. Jak widzicie, tutaj mamy różne rodzaje koszyków. Ja gram cały czas tym samym koszykiem, ponieważ mi się już nie opłaca zbierać na kolejne, bo mi to by zajęło dużo czasu trochę. Moja rada jest taka, że po prostu grajcie na jednym koszyku. Jak ktoś ma tam pięć miejsca, to i tak starczy. Wystarczy, że dać tak zrobicie, dacie i już możecie kolejne brać, więc no macie mało miejsca, ale możecie szybko dawać i szybko zbierać. Więc to jest moja taktyka. Kolejną rzeczą to rebirfy. Rebirfy to jedna z najbardziej opłacalniejszych rzeczy, moim zdaniem, w Present Packing Simulator. Bo jak widzicie, bardzo dużo mnożnika daje. Już mam prawie osiemdziesiąt mnożnika. Dlatego niektórzy robią taki błąd, że zbierają coiny, bo myśleli, że, że na przykład jak ktoś ma jeden milion, to dostanie dwadzieścia rebirfów naraz, a nie jednego. I właśnie ta, taki błąd był niektórych ludzi, ale no, y, zbieracie po prostu na rebirfy, najbardziej wam się to opłaca. Jak już zrobicie rebirfa, to tutaj dostajecie gwiazdki. Za pierwszy rebirth to jest jeden, jeden tysiąc, za drugi dwa tysiące i tak dalej. Co jeden tysiąc po prostu dostajecie. I tak samo zwiększa się z tym. Mamy tutaj trzysta dziewięćdziesiąt cztery Za kolejny będzie. Mam trzysta dziewięćdziesiąt trzy, więc to co dziesięć tysięcy się zwiększa, więc tutaj co tysiąc się zwiększa. I od razu jak zrobicie rebirfa, to pamiętajcie, żeby otwierać to, bo bardzo duży mnożnik daje. Jeszcze nie zdobyłem tego mythicala, ale spróbuję zdobyć, bo no bardzo duży mnożnik daje, a przyda mi się to. Rebirfa chociażby. Kolejną rzeczą to kody. Na starcie polecam wam użyć kodów Relays, Teddy, Roksek i Puzonik. I tak oto tym materiałem zakończę ten odcinek. Myślę, że wam się przydał ten tutorial. Jak będziecie chcieli jeszcze z czegoś, jakbym wam pomógł czy coś, to wpiszcie w komentarzach, odpowiem wam na to. Wpadajcie na moją grupę Discordową, grupę Robloxową. No i co? Siema!